Kim w ogóle jesteś? Kim jest Kinga Janocha? Oto tutaj siedząca.
Jakby skrócić tę historię. Ja generalnie pochodzę z niewielkiej miejscowości w województwie opolskim. Natomiast zawsze czułam, że zawsze mi gdzieś ciągnęło, zawsze chciałam czegoś więcej. Jakoś zawsze byłam, to był chyba ten procent jakiegoś buntownika. Nigdy nie chciałam robić tego, co wszyscy.
Ta burza jeszcze ci towarzyszyła.
Tak, dokładnie, ta burza. Ja też od kiedy pamiętam, jak miałam 13 lat, wtedy bardzo łatwo dostępne były takie vintage Levi'sy, dostępne w lumpeksach. Ja wtedy je skupowałam za złotówkę, obcinałam, wsadzałam do suszarki bębnowej, żeby się wyciągnęły te nitki. Później je tam rozrywałam, ćwiekowałam, no i sprzedawałam dalej. Więc to był taki jakiś taki nieświadomy krok w stronę tego, że jednak chciałabym właśnie coś tworzyć. Jeszcze wtedy po prostu nie potrafiłam tego nazwać, nie wiedziałam, nie wpadłam na to, żeby pójść na jakieś studia projektowania czy na coś związanego z modą.
Ale czy je teraz potrzebujesz?